Oj, trafiłem mu w głowę. Nie no, jesteśmy tutaj na takim otwartym terenie. Dobra, znowu główka. Oho, i jedzie na nas. Aj, nas rozjechał. Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Battlefield 1 live gameplay. W takim sensie, że po prostu będę gadał, co się dzieje na polu walki, a nie dogrywał komentarz, więc już dosyć dawno tego nie robiłem. Aczkolwiek z drugiej strony robię to w sumie bardzo często na moich streamach, a link do moich streamów znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Serdecznie zapraszam. Streamuję 5 dni w tygodniu aktualnie. Wykrzyknik plan, jak wpiszecie sobie na czacie, to będziecie mieli również informacje, kiedy co się będzie pojawiać. Oczywiście nie zawsze ten plan uzupełniam, żeby nie było, ale staram się o niego dbać, tak samo jak staram się dbać o swoje media społecznościowe i zacząłem dbać o kanał na YouTube. Z tego względu, że fajnie by było go jednak ożywić, żeby coś się na nim działo, żebyście wykomentowali te filmy, żeby te filmy były jak najbardziej oglądane. W tej chwili jest dosyć taka bieda, jak na 20 tysięcy subskrybentów to 300-400 odsłon większych filmów, to jest bardzo mało. Te shorty mają większą oglądalność. No wiadomo dlaczego, są po prostu krótkie i każdy może na nie wejść bez poświęcania jakiejś większej ilości czasu. Niektóre z nich nawet zaskakująco mają ponad 1000 odsłon, ale prawdopodobnie są one transmitowane, znaczy wyświetlane osobom nie tylko z Polski, bo jest wiele zagranicznych komentarzy. A my tutaj będziemy sobie grali snajperem. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ta mapa jest bardzo dobra na snajperkę. Aczkolwiek oczywiście dobrze by się było w nią jakoś wgryźć. Także zobaczymy, jak to będzie. Czy będziemy ciśnięci, czy jednak uda nam się to jakoś ogarnąć, wygrać. Wiadomo, no nie mam tutaj żadnej konkretnej drużyny. Oj, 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 tutaj nie wiem, nie uda się go raczej chyba zabić.
Za chwilę ktoś mi tutaj wparuje. Battlefield 1, moim zdaniem najlepszy Battlefield, jaki został stworzony. Przede wszystkim przez to, że netcode działa tutaj poprawnie. Jeżeli strzelacie, to strzały wchodzą. Rzadko zdarza się tak, że coś nie pyka, aczkolwiek wiadomo, w grach sieciowych jest tak, że czasami te strzały nie wchodzą z różnych względów, ale tutaj jesteśmy strasznie ściśnięci do respa. No i pierwszego fraga mamy. Snajper. Tutaj na wzgórzach prawdopodobnie będą się ci snajperzy pojawiać. Ja akurat nie za bardzo lubię te wzgórza, ale no zobaczymy, jak to będzie i czy się uda. Mamy tutaj... Aha, już widziałem lunetę. Wychylenie się na takim HP nie jest zbytnio rozsądne, ale spróbujemy może to jakoś tutaj ogarnąć bardziej. O, tam jest jakiś żołnierz. Trzeba zawsze brać pod uwagę to, że w Battlefield 1 opad tych kul jest naprawdę bardzo mały. Ci cholerni jeźdźcy są naprawdę mocni. W sumie Battlefield 1 ma najlepszą, najłatwiejszą klasę snajperską. W innych Battlefieldach jest trudniej snajpić. Tutaj szczególnie jest łatwo, no, ze względu na ten opad kuli znikomy oraz tak zwany sweet spot. Sweet spot, dzięki któremu na pewną odległość kule zabijają na hita. Nieważne, czy strzelasz w głowę, czy w korpus. Każda snajperka ma inny sweet spot. Trzeba to miejsce zlokalizować, gdzie stał ten snajper. Oj, no coś mu nie trafiam. Coś mu nie trafiam w głowę. Zazwyczaj na snajperze mam najwyższy współczynnik trafień w głowę. Ludzie walą w ciało jak popadnie, byleby jakiś damage sobie zadać. Ja to jednak preferuję strzelić komuś do łba.
No i nie wiem, czy tutaj nasza drużyna jakkolwiek będzie chciała się angażować, jeżeli chodzi o atak na punkt. Najgorsze, co można zrobić snajperem, to po prostu... O, i piękne trafienie w głowę. Najgorszą rzecz, jaką możecie zrobić snajperem, to jest po prostu położyć się na ziemi i mieć nadzieję na to, że nikt was nie wyjmie. Moim zdaniem trzeba być cały czas w ruchu, cały czas strajfować, tylko na krótką chwilę zatrzymać się w miejscu, nacisnąć ten shift, żeby zapobiec bujaniu się broni i lecicie dalej. No dobra, punkt jest przejmowany. Może jakaś flarka tam pójdzie. Oj, oj, dobra. Może jednak nie. Asysta liczona jako zabicie. O, patrzcie, jaki tam leżak snajperski. To jest zdecydowanie bardzo słaba, bardzo słaba rzecz. Oj, trafiłem go jeszcze. No proszę, proszę. Aczkolwiek to jest medyk. Medyk się wychiluje. Chociaż chyba tutaj medyk zostanie dowalony. O Jezus Maria, naprawdę. Kurde, dwie pułapki odłamkowo burzące, ale tutaj chyba mnie przyjaciel podniesie. Dziękuję serdecznie. W ogóle generalnie YouTube się zmienił od czasu, kiedy nagrywałem gameplaye, a nie robiłem tego bardzo dawno. Bardzo długo tego nie robiłem. Oj. Kurna, ten opad to jeszcze... No, widzicie, praktycznie zero opadu. Praktycznie zero opadu. Oczywiście wartości opadu różnią się od karabinu snajperskiego, natomiast no, większość tych karabinów snajperskich naprawdę ten opad ma niewielki. Chyba Martini Henry ma największy, tak na dobrą sprawę. O, to był ten sweet spot. Widzicie, trafienie wroga 100, a to nie był headshot. A także co ja mówiłem, YouTube się zmienił. YouTube się zdecydowanie zmienił od czasu, kiedy na nim jakoś tak intensywniej nagrywałem. Dziękuję ci, przyjacielu. I sam nie wiem, jaki gameplay oczekujecie, jak te gameplaye się w tej chwili robi. W sensie, że wiecie, mam jakąś najlepszą akcję z danego gameplayu na sam początek, potem bardzo krótkie intro, które trwa do 5 sekund, które będzie intrem takim na zawsze.
W pobliżu znajduje się
W sensie na zawsze, że będę go używał do każdego... Oj, oj. Będę go używał do każdego gameplayu de facto, no i gameplay właściwy. Natomiast być może robi się te filmiki po prostu krótsze. No jeżeli ja wrzucam 20 minut albo 27 minut materiału, to jest naprawdę dosyć sporo. I oczywiście do tego byliście przyzwyczajeni, kiedy regularnie ktoś mnie oglądał. Natomiast w tej chwili no podobno trochę to się robi inaczej. Druga kwestia to są po prostu miniatury. Miniatury też się nieco inaczej przygotowuję z tego co wiem. Miniaturami zajmuje się KoldyTheZ11Pro. Może serii się też nie robi na kanale YouTube, wiecie, gameplay ten sam, w sensie z tej samej gry, ale tylko zmienia się na przykład nazwa. Chodzi mi po prostu o tytuły filmików, które no też można inaczej nazywać te filmiki, tak? Można nazywać nazwą gameplayu, można nazywać po prostu tym, co się w tym filmiku znajduje. Także z tym jeszcze sobie nie radzę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać potem, kiedy się już trochę ten YouTube rozkręci. Na razie eksperymentuję. Na razie chcę was wyczuć, na razie chcę wyczuć to, co wy chcecie oglądać.
Przejęliśmy cel Charlie.
On tutaj... Ajajaj, dobra. Nie trafi mi na szczęście w głowę. Nie wiadomo, czy w ogóle mierzył na tą głowę. Także to jest dla mnie de facto coś nowego. Ja już YouTube'a nie znam. Nie znam tak jak kiedyś. Zdecydowanie już YouTube'a nie znam tak jak kiedyś. I to jest ten problem po prostu. To jest zdecydowanie ten problem. No ale... No, 12 HP już tylko miał. Wszystko da się poznać. O, tutaj był. Nie wiem, czy on teraz z tego samego miejsca się będzie wychylał. Nie, z innego. Nie ma takich rzeczy, które byłyby nie do ogarnięcia. Także ja mam nadzieję, że również będę w stanie ogarnąć. Tak samo jak ogarniam media społecznościowe, Instagram to dla mnie kompletnie zupełnie nowa rzecz. Staram się jednak publikować posty na Instagramie w miarę regularnie, co 3-4 dni. Staram się, żeby one miały odpowiednie tagowanie, odpowiednie osoby, żeby były oznaczane i tak dalej, i tak dalej. No to nie jest proste. Tak samo jak trochę Facebooka ożywiam, tak? Był mi proponowany Twitter, ale uważam, że akurat Twitter w Polsce nie jest zbytnio dobrym medium społecznościowym. No mam nadzieję również, że ten mój komentarz nie będzie za cicho.
Ale skoro na streamach ludzie mówią, że gra nie jest za głośno, to i wy nie powinniście jej słyszeć za głośno. No, trzeba uważać na tych snajperów na wydmach. Szybkie fliki miki się tutaj robi. Ale oni są nie tylko na wydmach. Nie, chyba nadeszła, nie. Burza piaskowa to chyba jakaś lekka. Ach, to jest właśnie ten klimat. Oczywiście również będą pojawiały się... No teraz już nie chciałem celować mu w głowę, nie było na to czasu. Oczywiście również będą pojawiały się inne gameplaye na tym kanale. A on ma tutaj ten karabin jungle prawdopodobnie, czyli taki karabin snajperski dla medyka. Będą pojawiały się inne gameplaye na tym kanale. Nie tylko oczywiście z Battlefield 1, ale również z innych części Battlefielda. Pojawiło się już Call of Duty Warzone, pojawiło się prawdopodobnie Call of Duty Black Ops, które nagrywałem również dzisiaj. Nagrałem to sobie również dzisiaj. Całkiem nieźle mi poszło, więc postanowiłem się z wami tym podzielić, żebyście myśleli, że jestem dobrym graczem Koda. Aczkolwiek no, Kod jest zdecydowanie szybszy od Battlefielda, ale jeszcze daje radę. 37 lat na karku, daje jeszcze radę ogrywać nie tylko Battlefielda, ale i kody. Przydaje się... No niepotrzebnie się wychylałeś. Przydaje się oczywiście doświadczenie.
Przejęliśmy cel Delta.
No nie mów mi. No dobra, dobili go. Przydaje się oczywiście doświadczenie z innych FPS-ów. Przydaje się doświadczenie z Battlefielda. Przydaje się takie, wiecie... Oj, oj. Za dużo ich tutaj chyba było. Przydaje się oczywiście takie ogranie taktyczne.
Tracimy cel Delta.
To, czego brakuje czasami niektórym osobom, bo w grach typu właśnie Battlefield, typu Insurgency, typu, no może nie tyle Insurgency, ale nie, Insurgency jest dobrym przykładem, typu powiedzmy Hell Let Loose, który jest realistycznym symulatorem, dajmy na to, drugiej wojny światowej, czy nie, drugiej chyba wojny światowej. W tych grach przydaje się pewne taktyczne podejście do pola walki, ale przede wszystkim przydaje się świadomość otoczenia.
Połowa bitwy za nami, mamy przewagę.
Świadomość otoczenia. Bardzo często gracze FPS-owi, ci przeciętni albo ci słabi, nie mają świadomości tego, co się dzieje wokół nich.
Oh god. Martini Henry. Nie zabił mnie w głowę, zabił mnie na sweet spocie tej broni. Czyli takie wyczucie tego, co się was wokół dzieje, świadomość, skąd padają do was strzały, z jakiego kierunku powinniście się osłonić. Kroki, które są dookoła was, że się nie skupiacie się powiedzmy, na tym, żeby celować z lunety snajperskiej albo na jakimś konkretnym punkcie, ale generalnie cały czas musicie być zorientowani, czy ktoś was nie podchodzi, czy ktoś się nie skrada, gdzie zginął wasz ziomek z drużyny, jeżeli to jest oznaczone na minimapie w danej gierce, albo po prostu macie taki live mark, że tak powiem, czaszki, ikonki czaszki. Cały czas musicie być świadomi takich rzeczy. O kurna, jak tego nie trafiło? No. Ale strajfuje, gościu. Cały czas musicie być świadomi takich rzeczy, bo jeżeli zatracicie się w tym całym celowaniu i po prostu w tym szale, jakby bym powiedział, walki, no to stoicie na przegranej pozycji w stosunku do osób, które jednak analizują cały czas to pole walki, są bardziej świadome, co się dzieje, bo to nie chodzi tylko o taktykę, powiedzmy, ograniczającą się do tego, od której strony podejść do przeciwnika, ale cały czas na przykład mam świadomość, że za tą górką, za tą wydmą kryje się snajper i cały czas od czasu do czasu, kiedy tutaj celuję na przeciwników, ale od czasu do czasu ogarniam ten punkt, prawda?
Zbliża się pociąg pancerny wroga. Przybył pociąg pancerny wroga.
Nie wiem, może go już tam nie ma, ale nie chciałbym, żeby ktoś mi do głowy strzelił z boku, prawda? Więc no niektórzy nie potrafią czegoś takiego robić. Niektórzy patrzą się w ten punkt, jak ciele namalowane wrota, o i tutaj już jakaś ekipa się zebrała i trzeba się trochę wycofać, bo jeżeli mnie szybko dorwą mnie na blisko, to mogę mieć przewalone.
Straciliśmy cel Alfa.
O, już do mnie strzela. No i on nie ma tutaj szans ze mną, ale jednak chyba snajper mnie jakiś walnął i on mnie po prostu dobił, nie? Ale gdyby to było 1 na 1, no to wykorzystałbym to otoczenie, wykorzystałbym ten lej po pocisku, żeby się po prostu na szybko wychylić i go walnąć, tak? No ale tutaj ktoś inny mu po prostu pomógł. A byłem tutaj sam.
Tracimy kontrolę nad celem Delta.
No zobaczymy. Może się tutaj zemścimy za chwilę. No właśnie, jacyś snajperzy tutaj prują.
Radzę się na snajperów nie wychylać, nie wychylać z przycelowania. No. Bo to się nie kończy zbyt dobrze. Musicie najpierw ogarnąć, co się dzieje, dookoła wychylić się bez przycelowania, ewentualnie jakiegoś marka zobaczyć i dopiero wtedy na szybko przycelować.
Tracimy cel Delta.
Nie omiatajcie z przycelowania tego, co się dzieje, bo to no, nie kończy się zbyt dobrze.
Cel Alfa przejęty.
Oczywiście to jest kwestia, przeciwko jakim przeciwnikom będziecie grali. O, tam chyba jest snajper.
Zachować czujność, to jeden z ich żołnierzy.
No i elegancko. No w ogóle klasa snajpera jest tutaj jednak moją ulubioną. Tak mi się wydaje. Bardzo ciężko jest zdjąć przeciwnika siedzącego na tej broni.
Zauważono ciężkie działa.
Ale nie jest to niemożliwe. I chyba już odzyskują swój teren. Znaczy swój, no tak, no w sumie ten punkt jest blisko nich, prawda? O, ktoś właśnie się pali od mojej flary. No i pamiętajcie, że oczywiście minimapa jest waszym... Ała. Minimapa jest waszym przyjacielem najlepszym. Okej, odzyskali swoje terytorium, ale my już jesteśmy... No, nie wiem, jak on mnie oberwał. My już jesteśmy dosyć mocno do przodu, na tyle mocno, że oni właśnie otrzymali pociąg pancerny.
W pobliżu znajduje się zestaw wartownika.
A pociąg pancerny ma tą właściwość, że ma ogromną lufę, moździerz, który naprawdę mocno potrafi przypierniczyć. Także lepiej nie stać w jednym miejscu, lepiej tutaj chodzić cały czas. Zmieniać tą pozycję. Oj, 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 jak tylko słyszę nadlatywanie tego pocisku, to już sobie wyobrażam, o kurna, jest po mnie. No i oczywiście trzeba uważać na zwykłe działa, aczkolwiek one są takie dosyć mało celne. No i szukamy przede wszystkim lunet, odblasków lunet. Szukamy jakichś pojedynczych ziomeczków. Tam chyba jakiś moździerz jest ukryty, tak mi się wydaje. Coś, co będzie oznaczone. O, mam flary dodatkowe. Najlepiej unikajcie... Dobra. Najlepiej unikajcie jednak skupisk ludzkich, kiedy jest pociąg, kiedy jest jakiś behemot.
Cel Delta przejęty.
O i kolejne.
No niepotrzebnie zsiadał z tego konia. Chyba nieprzyzwyczajony jest. O, elegancko i kontrola nad D odzyskana.
Zająć cel.
Oczywiście ja się tutaj nie przyczyniam do tego zwycięstwa jakoś specjalnie mocno. Nie jestem agresywnym snajperem. Tak jak na przykład kiedyś można było grać w Battlefieldzie Bad Company 2 albo 1C. Z czołgu wychodzą. Czołg stanowi punkt odrodzeń. Oj, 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 i znowu to nie było w głowę, to było w ciało. Na sweet spot trafiłem niestety tego karabinu snajperskiego. Medyk nie podniesie, będę miał szansę się zemścić. Aczkolwiek jeżeli... O cholera. Dobra, on już chyba nie żyje, ten snajper. Także nie będę miał szansy się zemścić. Ale tutaj jest jakiś... Kurde. No i oni już są na górkach. Dobra, myślę, że trzeba tam będzie po prostu podejść. Zarzucić flarę.
Tracimy kontrolę nad celem Bravo.
Zobaczyć, gdzie oni są. I przejąć te górki, pagórki, wzgórza, wydmy, jakkolwiek by to nie nazwać. Ulubione miejsce takich pasywnych snajperów. O, nie lubię się strzelać na tak duże odległości. Zdecydowanie. Nie sprawia mi to jakiejś specjalnej frajdy. Okej, górki są tutaj czyste. Cały czas coś do nas mierzy.
Zauważono żołnierza.
Oj, trafiłem mu w głowę! Nie no, jesteśmy tutaj na takim otwartym terenie. Dobra, znowu główka. Oho, i jedzie na nas. Aj, nas rozjechał. Oj, te koniki były swego czasu naprawdę bardzo mocne, ale na szczęście znerfili, aczkolwiek nie za wiele i za chwilę będzie się już nasza rozgrywka kończyła. Także mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie dać łapki w górę i zaznaczyć jakiegoś dzwoneczka, aczkolwiek z tym dzwoneczkiem to szczerze mówiąc nie wiem, o co chodzi za bardzo. Muszę pooglądać jakichś innych panów, którzy tworzą YouTube, bo ja się w tym najzwyczajniej w świecie nie orientuję tak dobrze jak kiedyś, o czym zresztą wam mówiłem.
Uwaga, żołnierz!
Na tego typu gameplayach wolę opowiadać bardziej o Wolę opowiadać bardziej o tym, co się dzieje w rozgrywce, rzucać jakieś tipy, rzucać jakieś wskazówki dla was, jak grać. Ja oczywiście mam też świadomość, że Battlefield 1 jest w tej chwili na topie. Nie wiem, ilu z was gra w tą produkcję, jest już dosyć stara, bo wyszła piątka. Tak czy inaczej, zobaczymy za chwilę, jaki tutaj uzyskaliśmy wynik. No i na pewno pojawią się starsze części Battlefielda i na pewno pojawi się Battlefield 6. Jeżeli chodzi o Battlefield 5, to mam pewną awersję do tej części, ale jeżeli będziecie mieli ochotę, o i najlepszy oddział, kurde, zaraz się przekonamy, kto tutaj najwięcej zrobił w tym oddziale. No i mieli wyniki, mam nadzieję, że te wyniki nam pokaże, bo były przecież swego czasu cholera problemy, że ich nie pokazywało i chyba te problemy są nadal, no nie wiem. Oj, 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 no i mieli się, mieli się i chyba się nie domieli, ale mam nadzieję, że... O nie, dobra, okej, jesteśmy. Wyróżnienia, to nas nie interesuje. Statystyki, zwiadowca najlepsze, trafienia w głowę najwięcej, tak jak mówiłem, 28. Zabić tutaj, KD ratio 10, 30 do 3. Także dziękuję wam serdecznie. Mam nadzieję, że się wam dobrze oglądało i do zobaczenia na polu walki. Hua!